Siemanko, Sniper Elite pięć, druga misja, Okupowana Rezydencja w kołpie z Kamilem. Musieliśmy dzisiaj powtórzyć e, pierwszą misję Wał Atlantycki, ponieważ O B S Kamila odwalił coś i nie zgrywał w ogóle dźwięku z jego mikrofonu. Przez co okazało się, że na mapach są jednak do niszczenia orły jako dodatkowe znajdźki, więc postaramy się ich szukać, ale też bez przesady, żeby nie przedłużać znacznie jakoś nagrania. Mam nadzieję, że to się spodoba. Miłego oglądania.
We put a dent in the Atlantic Wall battery, but at a heavy price. And now I'm stuck behind enemy lines. My contacts have identified S S Officer Abelard Moeller as the butcher behind the local atrocities. Moeller has seized Chateau de Berengar and turned it into his personal Nazi stronghold. I'm going to pay him a visit. Let's get this bastard Moeller.
He's not here.
What?
Moller and his entourage are gone. Charlie tells me that in Italy you are known as the Shadow. We need an infiltrator. The intel you recovered, it has confirmed our suspicions. Muller is in charge of some special project, top secret. If there is a lead anywhere, it will be here.
Dobra. To chodź w prawo.
Znaczy ja to pytam...
Tak, powtarzamy, bo Kamil zrąbał i odpalił alarm.
E...
I know what must be done.
Dobra, powracamy.
Czekaj.
E...
Tutaj szybko w krzaki będzie samochód jechał. On będzie ich wysadzał. Znaczy z samochodu, nie?
Nie wiem, ale jak dla mnie on jak kuca, to i tak, kurde, ten... <laughs> Wystaje mu cały łeb.
Tak, ale ten, jak oni przechodzą, to zdarza się, że masz podświetlenie. Przejdź ten płot. Czekaj.
Ja spróbuję tego gościa zaciukać znowu tym.
Uważaj, bo się patrzy na, na ciebie jeden.
Nie wiem.
Po prawej stronie.
Wiem, wiem, wiem. Spróbuję tego gościa zaciukać ręcznie. Wyświetla się E i C chyba.
Mhm.
Ale nie mam pewności.
Idzie, idzie.
Tyle to ja wiem.
Oni tam się patrzą. Jeden się patrzy w moją stronę cały czas. Znaczy w naszą ogólnie tu.
E. E, zabijasz, C usypiasz.
Ty, usłysz...
Zauważyli.
zobaczyli chyba, no. O kurwa, a...
Tak, jeszcze jedna ciężarówka.
Ty, nie widzieli mnie.
I should move position.
Oj, już nie widzą.
Ale mnie widzą. Oho. Okej. Okay.
Ła! Gdzie? Skąd?
To jest krzaki. Czekaj, muszę się tam schować, bo... Ej, na motorze jedzie gość.
Ja słyszę. Dobra, jak już rozpierdol, to rozpierdol. Ła!
No, najwyraźniej. Nie, nie nadajemy się do robienia misji takiego.
My zawsze robimy rozpierdol, więc...
O wow. O wow.
Żyje? Co on ma za korpus, kurwa? Z czego on ma zrobiony? Z tytanium?
Stalinium.
Aha, melinium.
Dobra.
Jak moi drodzy może zauważyliście, przynajmniej u mnie, odcinki raczej się będą pojawiać co dwa dni.
Szukamy.
Yy, nie wiem, czy w weekendy też, wątpię. Wydaje mi się, że weekend będzie, jak już to jakimś streamem osadzony. Yy, plus nagrywki ewentualnie z, z Danielem kolejnego odcinka. Więc tak to będzie raczej wyglądało.
Zobaczymy, w jakim tempie będziemy to przechodzić i nagrywać, bo jeśli dzisiaj siądziemy na przykład i nagramy, nie wiem, dwie, trzy godziny, to myślę, że częściej.
No, zobaczymy, no. Bo czasem jak nam, jak nam się fajnie gra, to, <laughs> to, to siedzi po prostu.
Hmm.
A amunicja nieśmiercionośna, mordo.
Zależy jeszcze co, bo...
Patrz, jaka bezużyteczna rzecz tutaj leży.
A nie do końca w sumie, no bo jeśli chcesz kogoś tylko i wyłącznie... No nie, jak na to spojrzysz, to jeśli nie chcesz ich zabijać, tylko powiedzmy unieruchamiać.
No tak, tak.
Tylko ciekawe, czy ta nieśmiertelność jak trafi w łeb, to nie zabije?
Ale no, różnie się. No nie wiem. A tu był jeden tylko.
Ale co ja mówiłem? No jeśli zaczniemy na przykład nagrywać Dying Lighta, no to zakładam, że no D L A pewnie jak siądziemy, to do niedzieli będziemy tłuc.
Raczej częściej będzie, bo tam... Bo tak, tak. Też raczej odcinki Z L A mogą być częściej. Mam wrażenie, bo tam...
D L A na pewno też będziemy robić wszystkie znajdźki prawdopodobnie. A przynajmniej sporą część z nich.
O, skąd? Ty!
Czy ja założyło? Nie.
Nie wiem skąd, nie pomogę ci, jestem zajęty. Pierdolę bot. Gdzie ty leżysz?
Nie widziałem tego drugiego.
Tam leżysz.
Spoko. Nie zauważyłem, że to był ten drugi. Poza tym nie miał ammo w jakiś sposób.
Uwaga. Za strzał z dwustu pięćdziesięciu metrów Chateau di... coś tam.
Rozwaliłem mu e, ten alarm.
Mhm.
Przy, przy tym.
Myślę, że twarz.
Nie, alarm.
Cześć. A, nie cześć. Ej, o, za mną są, za mną są.
Co tam jest? A, karabin. Mmm, czaszunia. Ale tak jestem y, zadowolony, bo udało nam się chociaż, y, tak jak w poprzednim odcinku, y, udało się, żebym ten...
Plecy.
Co mi, gość na minę wszedł w miasteczku.
Mhm. Dobra. A ten alarm zniszczyłeś? Tak?
Y, przy zamku, no. Telefon jak strzelisz, to się zniszczy.
No, no, no. Trzech.
Nie wiem w jaki sposób w ogóle od, tam... Y... O, lecą jeszcze z tyłu.
No, tak, tak.
Ja tu się w sumie cofnę na ten pagórek.
Takim beznadziejnym kątem pokazało ten strzał akurat. Gościa więcej nie było widać niż było.
Nie wiem, czy dostał, bo drzewo go zasłoniło. Ja to w ogóle jestem tota, totalnie upośledzony, bo oczywiście e, jak mam...
Ło, ale ich tam goni jeszcze. Czekaj, nie! O! Ja chciałem zobaczyć, czy on ma granata. Myślałem, że dwóch odstrzelę taki ten sposób. Nic będzie. Mi się wydaje, że oni tutaj mogą cały czas przyjeżdżać.
Okay. Ten co rozpierdol tam robi.
Mordo w tył.
<laughs> No moi drodzy, to tyle. Tak by wyglądała nasza misja po cichu.
Mhm.
<laughs> Zapraszam na kanał Kilian T V. Ewentualnie Daniowy. Link w opisie.
Nie T V.
Daniowy link w opisie. Jak chcecie zobaczyć perspektywę Moniki Polki, to śmiało. Serduszko puka w rytmie talaca.
Tak, Kamila link też będzie w opisie, aczkolwiek w pierwszych dwóch filmach chyba będzie zły link, ale zobaczymy. Znaczy zły, raczej źle wklejony. No ale to wszystko jest dopiero pierwszy raz, więc... Co to jest?
To jest alarm.
Niemiecki patrol strzeże przeprawy na przewężeniu rzeki.
O, jest tam Niemiec.
Niemiecki patrol.
Ale ty wyjdziesz stamtąd? O, kochany, cip, cip, cip.
Jezu, ta, nie, ta muzyka tak czuć trochę stary Medal of Honor. Ojej.
Ty skąd mnie widzisz? Tam? Dwóch?
Ty, bo znowu się rozdzielamy. Dwóch?
A za tego z tyłu.
It's good.
W dupę dostanie.
O.
I, o, John Derko.
Ała.
Strzał biodra. Ja chcę zestrzelić tego ziomka tam na górze. On się schował za winklem. Skurwysyn. I ktoś mnie widzi znowu.
Jeszcze ten?
Time to cross name on kill list, yes?
Jest?
Kto mnie widzi? Skąd? Który? Gdzie? Nie widzę. Tam jesteś, dobra.
Not done here yet.
Tam jest Tyrolka, jest Niemiec.
No? Dobra, ja się do ciebie cofnę kiedyś. Ała.
Czemu się patrzył na dach? No jakby co?
Wypadnie przez ten? Nie.
Nie.
To się usłyszał strzał. Dobra, cofnę się do ciebie, bo się żeśmy rozdzielili i zaraz wiesz. O, uruchomiłeś się alarm. I zaraz ich tam będzie pierdyliard.
Ale lipa, bo jakby ja tego alarmu nawet nie mogłem przestrzelić w żaden sposób, bo on był w takim miejscu, że ten...
Cóż.
Tam jest C K M w ogóle. Mordo, nie oszukujmy się. My raczej gramy tak, że ciężko.
No tak. Wiem.
Padł? Spadł.
Move, Monica, before they find you.
Ten alarm był na lajcie w takim miejscu, że byłbyś w stanie go strzelić, mordo.
I stąd, jak ja jestem, nie da rady.
Ale stąd, gdzie ja jestem i są za mną.
Bo nie widzę telefonu. O kurwa, są obok mnie.
Ty! Widzieliście to? Pocisk na niczym się niszczył. Na tym kwiatku. Ja mam mało amunicji do snajpy w ogóle. Ty, mi się wydaje, że oni tu będą cały czas wychodzić.
O kurwa. O, dzięki.
O, wszystko.
Mielonka z Niemca.
Mhm.
Zamawiał ktoś pieczonego Niemca?
Nie.
O! Dobrze, bo akurat do niego szedłem.
Tam był chyba jeszcze jeden. Nie?
Dostał w czapkę, kurwa.
Nie. Snajper. Nie.
Udało mi się screenshota fajnego <laughs> zrobić. Jak, od, jak mózg odskakuje.
Nie ma tam tego przerośniętego kurczaka nigdzie?
Właśnie nie widzę go. Ja to idę ten, mordo, nie idę do tej, idę na lewo do kościoła.
To ja idę z tą, ale ja tu pozbieram sobie ten, przeszukam zwłoki, bo wyszło mi tu więcej Niemców.
Samochód przyjechał z Niemcami, czyli...
A, to właśnie do niego strzeliłeś, okej.
Bo nie mam ammo do snajperki prawie.
No właśnie, coraz gorzej z amunicją stoję. Cały zamek mordo drze się.
Gdzieś był Niemiec. Zauważał mnie, ale...
O nie, tak nisko.
Jezus Maria, nie strasz mnie, ja... Stary. Uuu. Klasyczna penetracja czaszki. Napiszcie w komentarzach, czy wy też lubicie <laughs> penetrować komuś czaszkę. Hehehe.
Źle to zabrzmiało.
<laughs> Wiem, dlatego to powiedziałem.
<laughs> Źle to zabrzmiało. O kurwa.
<laughs>
Nie mam amunicji, żeby strzelać ze snajpy, a idzie mi to szwab.
Schwab?
Ten Thompson jest tak celny, że...
Jednego zabiłem. Ale tu mam jeszcze pod sobą Niemca.
That's it all.
Co w kaskę.
Granada! Nie zabiłem go chyba. Obezwładnienie.
Mhm.
Gdzie ten Niemiec? Był tu przed chwilą. Za murkiem gdzieś tu był.
Ty, widzimy. Aha, dobra, on tu umiera. O, o, to chyba nie do tego karabinu. Nie, do tego, dobrze. Tak, karabin, pistolet maszynowy, nie, nie. Bandaży pełno. H P prawie nic nie straciłem, więc nie jest tak tragicznie.
A nie da się z, nie da się z innego karabinu yy, podebrać ammo?
E, jak masz umiejętność, to tak.
Ty, bo ja sobie przypadkowo F nacisnąłem zamiast E, nice. I kurwa granat mi tu wybuchnie. <laughs> A tu jeszcze była amunicja, wyjebało.
Jesteś w stanie się podnieść?
To mi się... Tak, tak, mi się, klawie, mi się klawisze popierdoliły.
Nie, ja widziałem tylko, jak dachówki wyjebały z tego budynku. Co oni tam dalej są? O.
Biedny, nieświadomy.
Czapka wypada. O! Nie, ja nie widzę ich stąd, proszę.
Złożył się w rara.
Boże, przestań.
Mówię mu nara.
Przestań.
Karl, spuść się z tego. Dobrze. Przeszukiwałeś tu okolicę? O, Niemcy z tyłu.
Ja potem od razu po nich.
Ojej.
Jeśli oni mają cały czas przychodzić, to tu trzeba się raczej spinać. Może nam amunicji zabraknąć.
Wiesz, żeby mieli co chwilę ten...
No nie wiem, co chwilę wychodzą jak na razie, więc
Chociaż cały czas, no. No nie wiem, zobaczymy.
non-stop przychodzą.
Oni przychodzą, odchodzą.
Ty, mordo, cofnij się tu.
Gdzie?
Cofnij się. Idź pod wejście, tu coś leży.
Where?
Kartka, notatka, nie chce mi się schodzić. Przy drzwiach.
W którym miejscu?
Przy drzwiach frontowych.
Debil.
O ty kurwo. Ja tu nie byłem, więc, więc jakby no, może mogło tak być, że tu coś było. Bo ja nie przy...
Dało się zrobić.
Bo ja poleciałem dalej. Ja poleciałem dalej.
Sanitariusz. Elo.
Need to move on to somewhere safer.
O wow, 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 wow. Ej, bo tam jest Niemiec.
Kurwo. Dobrze, niech się zabije.
Tu łom leżał w ogóle. E, czekaj.
Jeden tam stoi.
E, chodź tutaj w lewo. Nie idź tą drogą główną, chodź tu w lewo. Tu jest jeszcze przejście przecież.
<laughs> Na chuj.
No bo tu jest przejście.
Kurwa, ty, tam był w sumie ten.
Tam jest jeszcze jeden budynek w ogóle, nie?
Tam był...
Taka szopka mała.
Tu była, tu była jarolka z góry. Ty byłeś na wieży u góry?
No. A jest tam coś?
No nie wiem, jest rolka stamtąd.
Long grass. It's good cover.
Long grass.
O, alarmiarz.
Byś go trafił w granata jeszcze po drugiej stronie, jeśli go ma oczywiście. Wydaje mi się, że nie ma. Dasz radę? Czy uruchomisz kolejny alarm? Ła. O, rozwalenie tej kości to już... Czy dasz mi przejść więcej niż dwa metry?
Kurwa, alarmiarz był kolejny.
No będzie ich coraz więcej, im więcej będziesz ich ubijał. <laughs> Żadnego. O, cześć, co to jest?
Rozjebałem alarm.
O, ciebie znalazłem. Hehe.
Ale mam szesnaście ammo do, do, z A W P.
A wupy. Zaktualizowano informację, okej. O, mogę otworzyć skrzynkę, w niej będzie ammo, chodź tutaj. O, nie ma ammo. Ale jest M G dwieście, e, M G czterdzieści dwa? dwieście czterdzieści. Nie wiem skąd to wziąłem. Skład amunicji w chałupie. Ała, ała! To jest Niemiec.
Gdzie?
Już go zastrzeliłem. Ciężarówka. Ujo, ale będzie... Bum.
Na tym kurde zamku na pewno?
It's good shot.
Co?
Aż się prosi.
Nie, no na pewno jest. Nie wiem, dobra, tu trzeba znaleźć ten magazyn amunicji. Jest jakieś przejście niżej? A co? Zjazd z powietrza wskazał to miejsce odpowiedni punkt rozpoczęcia misji. Aha, okej. Co trzeba zrobić? Otworzyć bramkę.
Area secured. Will be good place to go to other missions from.
O, jest skrzynka. Może ammo będzie.
Mam nożyce do prętów. Do prętów.
O. Oba.
Bo to nie Barack, bo wiesz, bo Barack Obama.
Mordo, tu jest cholera amunicji. No. O Jezu.
O, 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 wszystko.
O! Przez stopę, odbyt i całą resztę. Ej, no dobra, spoko, jest jakby
<laughs>
amunicja poddźwiękowa do pistoletu, pomimo tego, że mój pistolet ma zamontowany już tłumik.
Tak, amunicja cisza niż twój wyciszony pistolet.
Nie?
To. Idę do szopy.
Zaswędziały mi plecy.
O nie, to jest młyn jakiś, bo coś tu mieli.
No. Młyny kiedyś przeważnie stawiało się, wiesz, na rzekę.
Kam- amunicja standardowa do karabinu. Granat, Panzerfaust. Może tu masz Panzerfaust, jakbyś chciał.
Panzer co? Panzer Voice? Los, los, los.
Ty, Niemiec pod mostem.
Ja wiem.
Ammo is almost done.
Ammo is almost done.
It's not safe to stay here.
Dobrze, wychyl się. Nie wychyl się. Jak jest Niemiec pod mostem?
Znak zapytania był pod mostem. Musi tam być coś. Ja nie chcę się wspiąć, ja chcę się...
O, brakuje mi ręki.
O, jaki zdziwiony.
<laughs> O, to będzie idealne na ten. E, miniaturkę.
Ty, nie mogę... On nie chce zejść z tego. Jakie gówno.
Kontrol.
No nie chcę kontrolem nawet. Kontrol nie działa. Karl, ty jesteś upośledzony jak ja pierdolę. Daniel przy tobie jest kurwa geniuszem, nie?
Udało ci się. Chciałem ci pomóc granatem.
Kurwa, po, dra po drabinie zszedłem. Wypierdalaj. O, jeszcze jeden.
Nothing useful.
Nie trafił.
O kurwa.
No.
Ej, coś...
O! Biją mnie.
Ej, to jest ich od cholery, nie?
A, ła! Ty?
Nie. Co? O chuj ci chodzi?
Żeś mnie bił.
To był snajper. Może mieć ammo do snajper.
Ty. Pod tym.
Miał.
Niemcy są.
Z czym?
No pod y, tym.
Mm.
No, zamkiem.
Mm. O, weź. Tam pewnie jest ich w cholerę, nie?
O. Za zabicie dziesięciu wrogów. Strzała mi w rozrządy. Zaraz coś tu przyjedzie, nie? sto
Znajdźka.
Oh, old intel.
procent.
E! Słyszałeś to?
Nie, tak, słyszałem.
O!
Eee...
Da. Wchodzisz na górę może?
Nie, jeszcze nie. Idziesz tam?
Jestem.
Dobra.
Teczka, amunicja do karabinu.
Ja idę tu do tego domku obok.
O jest! Ammo, finalnie. Znaczy finalnie, wreszcie. Jezu.
<laughs> Finalnie. Broń krótka, mina talerzowa, notatka.
Nic tu nie widzę.
W podziemiach jest zbrojownia.
W podziemiach czego?
W zamku.
Zamku?
Chyba na rezydencji, no. Kurwa.
Czeka. Do nosa.
Daj mi wyjść z tego, kurwa, budynku.
Nie.
Gdzieś tu Niemiec jest przy okazji. Coś mi widziało. Tam? Tam jest Niemiec, ale...
Nie wiem, szukam orła. Ale tych orłów ja nie widzę.
No właśnie. No tam był jeden, coś go zestrzelił.
Się uda akurat.
Ale no patrząc jaka ta mapa jest, kurde...
Znaczy wiesz, ona nie jest duża w sumie, bo porównując do tej pierwszej jest mniejsza.
Jak... No właśnie wiem, no to jest... To jest właśnie to.
A tamta mapa wydawała mi się znacznie większa w ogóle niż te z czwórki, ale... Raczej nie było.
Znaczy jak strzelę do jabłka, to spadnie? Nie, nie spadnie.
Nie.
Realistyczna gra, kurde.
To już nie przesadzę. Gdyby była realistyczna, już dawno byśmy nie żyli, stary.
Tak, w prawdziwości.
Dobrze.
Ty, a byliśmy w tym warsztacie. Ty, tam jest warsztat. O, Niemiec!
A ja mogę użyć tego? Dwóch.
Nie! Pocisk się zatrzymał! Ale gówno!
No nie.
A nie, dobrze, dostał! Czy to ty go powaliłeś?
Ale mnie... O kurwa, zeskoczyłem i prawie się zajebałem.
Strzał jądra. Eee.
Idiotka Monica! You have triggered alert!
Ty, bo tu jest ten.
Idiotka Monika.
Warsztat.
Wiem, widzę. Idę. Faktycznie bardziej rosyjski ma ten swój ten.
Jak tam wejść, kurwa?
Wow. Serio? Z takiej wysokości z damage'em?
A, tu są wajny, okej.
Move, Monica, before they find you.
Okay.
Ja pierdolę.
F! Bo w, bo w tym, w, w Rezydentach jest pod F, kurwa.
Panie i panowie, gram z idiotą.
Wypierdalaj.
Mimo tego, że sam zrobiłem to z piętnaście razy. <laughs> O nie.
Amunicja poddźwiękowa do broni krótkiej, kurwa. Brawo, Karol, zeskoczyłeś. Jestem, kurwa, dumny z ciebie, nie masz pojęcia.
Mamy jakieś lepsze bronie? Na P czterdzieści.
O, tu też są wajny, gdzie mogę wejść po nich, spoko. Spoko, że się dowiaduję.
Za wykonanie wyzwania zabójstw w czwartej misji Wojenna Fabryka. Dopiero wtedy dostanę S T G czterdzieści cztery.
Nie zdążyłem w jajca wycelować, bo do mnie strzelał.
Aha, twój strzał od razu wywalił mnie z tego. Stołu. W sensie menu. Menu stołu.
O.
Nie wiem, czy mam wrażenie, że jeden z orłów może być...
Kurwa, to był Himmler, a on był jak...
Kurwa, jak go mieliśmy zabić?
Właśnie nie wiem.
Bo teraz to już nie zobaczymy.
Eee... A ja wiem, chyba jego nie trzeba było otruć czasami? Jego nie trzeba, ale aha, wydaje mi się, że on mógł być, on mógł być do otrucia, tylko żeby trzeba było wejść do rezydencji, kurwa, po